Witam Was serdecznie. Dzień doberek. Mamy właśnie dzisiaj jest dzień, jaki mamy dzisiaj? 6 chyba. 6 kwietnia. Jesteśmy właśnie, jakby to powiedzieć, no jest w środku tej pandemii całej, o której wszyscy już wszystko wiedzą. I co wam chciałem powiedzieć, wrócili żeśmy, ostatni filmik było na powrocie Austria, Niemcy, Austria, to było na powrocie jeszcze z Rumunii i dzisiaj jedziemy z powrotem na Rumunię. Jadę właśnie załadować. No i ciekawy jestem, jak wyglądają granice, na przykład granica niemiecko-austriacka, austriacko-węgierska i węgiersko-rumuńska. Tego jestem ciekawy. Do załadunku ostało mi się 40 km. Jak załaduję, to pogadamy, poopowiadam wam, jak wygląda w Niemczech, co ja myślę o tym całym, o tej całej pandemii, co się zmieniło dla kierowców tutaj w Niemczech, no i jak wygląda praca i życie w Niemczech podczas pandemii koronawirusa. No i co, mordeczki? <clears throat> Załadowane. No, załadowane już jakiś czas temu, bo ja już jadę godzinę 20 i tam ujechałem z prawie 2 godziny, no 3 godziny już jadę. Jesteśmy właśnie na 96, dojeżdżamy pomału do obwodnicy Münchenu. No i co? Porozmawiajmy najpierw trochę o tym wirusie. To tak, ja wam powiem, co ja o tym myślę. Możecie żwawo komentować i mówić, czy to też tak myślicie, czy wasze zdanie jest inne. Chętnie się zapoznam ze zdaniem z każdego z was. No i moim zdaniem jest wirus, to jest wirus, który był już od dawien dawna. On się tam w jakiś sposób zmutował, tak? Jest troszkę, no nie troszkę, jest mocniejszy niż grypa. Ale robienie z tego, ja rozumiem, ludzie muszą chronić się przed tym, bo nie ma szczepionki, ale na grypę do niedawna też szczepionki nie było i ludzie jakoś żyli. Na grypę umiera w Niemczech, przytoczę taki przykład, 25 tysięcy ludzi rocznie. Na świecie umiera ich chyba 670 tysięcy. Jest to też strasznie, strasznie dużo. I nikt z tego żadnego dramatu nie robi.
Moim zdaniem, że wirus jest strasznie groźny i to wszystko, to prawda, z tym się zgodzę w 100%, ale zrobili niepotrzebne zamieszanie. Ja uważam, że to zamieszanie jest po to zrobione, żeby trochę rynek przystopować. Bo moim zdaniem ludzie są za bogaci, firmy za bardzo się porozwijały, ludzi jest przede wszystkim za dużo na tym świecie, no i trzeba to trochę jakoś ukrócić. Ja to tak rozważałem, rozważałem i rozważyłem, że co jakiś czas jakieś choróbsko wychodzi, robiąc z niego wielki dramat, a później jest po temacie.
Mobiles Radar Geräte.
No i mi się wydaje, że to właśnie znowu jest ten moment. Fajna data, bo 20.20. Będzie o czym pisać w książkach na historii.
Mobiles Radar Gerät.
No i takie jest moje właśnie zdanie, nie? Jakie jest wasze? Chętnie usłyszę. A co w Niemczech się zmieniło z powodu tego wirusa? No dużo firm jest zamkniętych. Powiedziałbym nawet bardzo dużo. Możecie, jak sami widzicie, jedziemy teraz autostradą, która jest, no, jak na godzinę 18, można by rzec, że pusto. Parkingi puste. Można stawać kiedy się chce, gdzie się chce, aczkolwiek ciężarówek jest, powiem wam. Jeździ jeszcze ciężarówek po drogach. Do tamtego tygodnia osobówek prawie w ogóle nie było, teraz widzę pomału znowu wyjeżdżają. Znowu ich coraz więcej widać. Nie wiem, czy wiecie, ale są też od Sanifea. To jest firma, co ma ubikację na stacjach, są za darmo, prysznice są za darmo. Tam gdzieś słyszałem, że to nieprawda, to jest prawda, sprawdzałem, widziałem, używałem, jest za darmo. No na firmach strasznie się bronią, masek nie trzeba jeszcze nosić, chociaż ja uważam, maskę powinni nosić ludzie starsi i ci, co są zagrożeni, no i przede wszystkim chorzy. Nie można, znaczy nie można z domu, można wychodzić, ale nie można się w grupach spotykać. Trzeba trzymać od siebie odległość 1,5 metra, najlepiej 2. To wszystko ładnie, pięknie. Wszystkie sklepy oprócz spożywczych pozamykane. No, ja rozumiem, wszystko okej, no ale czy myślał ktoś, co będzie z tymi ludźmi, którzy potracą teraz pracę, którzy splajtują przez to wszystko? O nich nikt nie myśli, nie? To nie jest ważne. Tam państwo w jakiś sposób pomaga, ja widziałem. Słyszałem, znaczy się. No ale czy to jest wystarczające? Powiedzcie mi, jak długo te państwo będzie pomagać i komu przede wszystkim?
Bo to mnie najbardziej zastanawia, komu to państwo będzie pomagać i jak długo. Ja mam nadzieję, że ten wirus, może nie ta pandemia cała, ale to takie siedzenie w domu, zamykanie firm, mam nadzieję, że to się jak najszybciej skończy. U nas jak na razie jesteśmy przed świętami teraz. Parę ciężarówek stoi na placu, ale trochę jeszcze nas jeździ, nie? Widzicie, ja jadę na święta na Rumunię. Dlaczego jadę na święta na Rumunię? Bo nie wiem, kiedy u nas wprowadzili już właśnie tą skrócony czas pracy. Nie wiem, kiedy mi to wprowadzą. No i trochę grosza muszę mieć odłożonego, żeby jakoś przetrwać to, nie?
Mobiles Radargerät naht.
Ten zastój, powiedzmy. Mam nadzieję, że po świętach, najpóźniej w maju, jakoś to się ruszy i będziemy znowu wszyscy mogli normalnie jeździć.
Reduzieren Sie Ihre Geschwindigkeit.
Jedyny plus tej pandemii jest tylko taki, że parkingi są puste i nie ma korków w Niemczech.
Mobiles Radargerät.
No ale płacić to czyjąś krzywdą, czyimś zdrowiem nieopłacalne, wolę w tych korkach postać i jechać zawsze z tą myślą, że parkingu może nie być.
Reduzieren Sie Ihre Geschwindigkeit.
To na tyle, co mam na ten temat do powiedzenia. Nie będę zamulał, bo to nie ma co. Na dworze piękna pogoda, wam powiem, 20 stopni, no już normalnie lato. No i co, lecimy, lecimy, zobaczymy jak München, ale München powinno być puste, już jest 18 i... No i nie wiem, popatrzymy na granicę austriackiej, co tam się święci, co tam nam szykują, czy idzie granicę przejechać, czy są kontrole, jak to tam wszystko wygląda. No i właśnie jedziemy w München. Kurde, jedziemy małą obwodnicą. No ale nie szło inaczej.
GPS-Signal verloren.
Tak jakoś znaki pokazały. I powiem wam, że jak raz tu już jechałem o tej właśnie godzinie, tylko w drugą stronę i była katastrofa. Teraz, jak możecie fajnie popatrzeć, mały ruch. Rzekłbym nawet, że bardzo, bardzo mały. Na szczęście, bo my mamy jeszcze kilka kilometrów do zrobienia. Ale dzisiaj wtorek, a zrzutkę mamy w piątek między 11 a 14. Czyli, jak to się mówi, nie ma lipy, panoczku, nie ma lipy. No i śmigamy tutaj, dojeżdżamy zaraz. Za niedługo wskoczymy na autostradę
Weiter auf B2R Mittlerer Ring.
i lecimy na Salzburg, moi mili. Na Salzburg. Dzisiaj jest plan działania. Ma jechać minimum do granicy niemiecko-austriackiej.
Mam nadzieję, że się uda. Tak więc trzymamy kciuki i lecimy, lecimy. O, właśnie dojeżdżamy do granicy niemiecko-austriackiej. Jak widzę, tutaj zrobili wszystko do jednego pasa. Czyli może być jakiś controlation. No, dlatego ja nie będę samej przekraczania samej granicy nagrywał, bo to już nagrywałem ostatnio, jak tu byłem. Odezwę się, jak przejadę granicę i powiem wam, co tu się działo. Okej, misiaczki, jesteśmy po stronie austriackiej. Prawda, była kontrola na granicy, ale kontrolowali tylko osobówki. Wszystko jechało w jednym rządku, ale ciężarówki przepuszczał, nie było żadnej kontroli. Nic, normalnie wpuszczał, stali se w maseczkach i ciężarówki mogły jechać dalej. Jedyne, tak jak mówię, kontrolowane były tylko ciężarówki. No nic, dobra, ja wyłączam, tam widzę policja stoi. Słyszymy się później. Siemka, o, cześć, mordeczki. O, mamy już środę rano. Pokażę wam, stanąłem na parkingu. Tak o. Dosyć duży parking. Powiem wam, że przyjechałem tutaj o za 10 dziewiąta. No i liczyłem się z tym, że parking będzie zawalony. No ale powiem wam, było miejsce, aczkolwiek gorzej niż w Niemczech. Gorzej tutaj z parkingami, w Niemczech lepiej, łatwiej parking znaleźć. Powiem wam tu, gdzie rajka już jest wolna, tu stał jeden. Tu było zawalone. Tu koło mnie było puste. Za mną były ze dwie rajki puste. No i tam z przodu jeszcze widziałem ze dwie, trzy rajki. Czyli nie ma tragedii, nie? No. Ja teraz obchód zrobię samochodu. I co? I ruszamy i jedziemy na Węgry patrzeć, co tam na granicy słychać. Co wy na to? <clears throat> Piękny wschód słońca, co? Lubię wschody i zachody, ale to już chyba wam mówiłem. Pięknie, pięknie, pięknie się kręci. Oby dróżka dobrze szła, wszyscy zdrowi byli i szczęśliwi, a reszta jakoś sama się ułoży. Zapowiada się znowu cieplutki dzień. Fajnie, fajnie, fajnie. Jesteśmy właśnie koło Linzu. Powiem wam, że tutaj nic o koronawirusie nie słychać. Ruch jak zawsze. Mamy za 15 siódmą. Powiem wam, że tutaj w Austrii dużo, dużo większy ruch niż w Niemczech, nie?
Weiter auf A1 West
Ja nie wiem, czy tutaj może te firmy bardziej działają, nie zamykają ich jeszcze tak. To dobrze, bo przynajmniej ludzie pracę mają. No ale myślałem, że ruch będzie mniejszy. Ale się myliłem, jak widać. No i jesteśmy na granicy. I co? 4 km korka. Zobaczymy, jak pójdzie. No i powiem wam tak. Na granicy zeszło mi się, żeby was nie skłamać, czekałem godzinę chyba 20. Później pół godziny aż kupiłem bilet, znaczy opłaciłem autostradę i później jeszcze same przekroczenie granicy trwało jakieś 10 minut. To, że ja jadę tranzytem przez Węgry, dostałem, ja was proszę bardzo, taką kartkę. Na niej piszę, na których stacjach mogę tankować, na których nie. I nie mam prawa zjechać z autostrady. Do sklepu nie mogę iść, nie mogę iść nigdzie, nie? Mogę, tak jak mówię, tankować tylko na niektórych stacjach. Dostałem nalepkę, mi się wydaje, na lusterko. Nieźle. No i co, cisnę. Celem jest dojechanie do granicy rumuńskiej i resztę później. No ale powiem wam, że widać, że kontrolują, nie? Ale fajnie, że te granice pootwierali i puszczają wszystkich. Autostrada tutaj jak na razie w miarę pusta. Ja mam około 380 km do następnej granicy, no i tam chciałbym stanąć. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie tak, jak się należy. Powiem wam, że na Węgrzech ruch normalny. Nic mniej, nic więcej. Jedyne, co się zmieniło, to tylko to, że no parkingi są wyznaczone dla tranzytu, nie? I czekaj, to jest ten mój? I teraz ja nie wiem. Nie, to jest Imarasi. Jakiś Lionezy albo Kakesmet. Tam my musimy zjechać. Tam zrobię 45 przerwy. No i plan działania jest dojechać już do granicy rumuńskiej. O, tu teraz możecie pokazać, popatrzeć, jest parking. Może będzie widać. Jest znaczek, że not for transit.
No i jesteśmy na granicy rumuńskiej. No ja już tu stoję z godzinę, takie podjazdy. Iż tam się zjeżdża w prawo na parking. Przejeżdża się przez Węgra. Kawałek dalej przez Rumuna. No i się ciśnie, nie? Mam nadzieję, poszło w miarę szybko, mam jeszcze niecałą godzinę jazdy, nie wiem. Może ujadę na następny parking. Zależy, jak mi się będzie chciało. Co się dzieje na granicy? Wszystko zawalone. Jestem ciekawy, czy znajdę parking, nie? Bo to Lipton może być, ej. No i siemanko, elo, cześć, witam was serdecznie już w Rumunii. Jak widać, ciśniemy sobie jeszcze autostradką. Tam później jest zjazd, objazd kawałek autostrady. To jest droga zamknięta, zakaz dla 7,5 tony. Później jest znowu autostradą i końcówka już jest lądówką, siódemeczką. No ale nie o tym mowa. Powiem wam, jak dojechałem wczoraj do korka na autostradzie, na granicy rumuńskiej, pomyślałem sobie, 3 km odstoję. Minęło, ja wiem, zajęło mi to jakieś koło 40 minut, aż dojechałem na parking. To myślę, bombastycznie. Tak. Po następnej pół godzinie, gdzie byłem już drugi w kolejce do budki, przychodzi celnik i mówi: do swidania, na bok, oni zamykają, oni mają koniec. Tutaj przerwę, czy głupie co. Oni zamykają budę, ustawiać się po bokach. Zanim się wcisłem, zanim się ustawiłem, minęło następne 40 minut, gdy podjechałem do budy. Wychodzi celnik, mówi do mnie change. Ja mówię, ale co change? Ja change i zamknął okno. Czyli chodziło o to, iż będą się zmieniać. 40 minut naturalnie, czy nawet 50 trwało, aż się zmienili. Przyszedł, papiery, dowód osobisty, dowód rejestracyjny samochodu i naczepy. Właśnie pamiętajcie, że trzeba mieć oryginalne dowody rejestracyjne naczepy i ciągnika na Węgrzech, mi się wydaje. Jest obowiązek. No. Patrzy, wszystko ładnie, pięknie, elegancko, mówi do mnie do lekarza. Mówię, do czego? No tu do lekarza wyjedź autem, zaparkuj na parkingu i przyjdź. Myślę se, dobra, no jak mus, to mus. Przyszłem do lekarza, stał wojskowy.
No i się mnie pyta, papiery patrzy, dokąd jadę. Ja mówię, no do Miowani. A, okej, super. Na powrót co robię? Ja mówię, na powrót pusto, z powrotem do Niemiec. A, okej, okej, okej. Napisał, kiedy załadowałem. Popatrzył jeszcze tam. Dowód osobisty sprawdził. No i mówi do mnie, tu papiery i cześć jak czapka. I tu jest moje pytanie, które mnie zastanawia. Bo co to były za badania lekarskie? Co to był za doktor? Co on badał? Dziwne, nie? No ale ważne, że się wszystko udało, bez jakiegoś tam większego stresu. Tyle, że no na granicy odstałem, nie? No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Do celu mamy, navigation pokazuje 550, ale mi się wydaje, że można z tego 80 urwać, jadąc siódemką. Ona tam widzi zakaz, a tam zakaz jest tylko w nocy. No więc zostałoby 470, no to by było tak romantycznie, nie? No ale nic. Na razie ciśniemy, piękna pogoda, słoneczko świeci. Chciałem, w ostatnim filmiku mówiłem, że chciałbym tu przyjechać latem, jak słońce świeci. I co? I jestem. Pa. Trochę przeładowany, czy mi się tylko tak wydaje? Ty, on jeszcze wyprzedza. Nieźle, co? Zobacz, jak mu siedzi po prawej stronie. Chyba trochę za dużo wrzucił na paczkę, co? Boże święty, żeby zaraz się nie wywrócił, ty. O, zajechali żeśmy na stację. Zajechali żeśmy na stację, wam powiem. Ja mam jeszcze ropy. Czekaj. Zobaczmy ile. Pół zbiornika prawie. Ale stwierdziłem, że teraz zatankuję do pełna. To mi starczy, żeby pojechać do celu, rozładować, wrócę tu, dotankuję do pełna. Stąd powinienem dojechać do Austrii. Mi się wydaje. Do Austrii, tam gdzie tankowałem i tam w Austrii tankowałem za euro 1. Tam dotankuję znowu do pełna. I w Niemczech mamy w środę załadunek. To tam do tamtąd dojadę i będzie gitara. Kurde, powiem wam, święta teraz wielkanocne mamy, a jestem w Rumunii. Wielu z was może się będzie zastanawiać, dlaczego ja na Wielkanoc, zamiast spędzać czas z rodziną, z dziećmi, stwierdziłem, że jednak pojadę w trasę. Ale o tym opowiem wam później. No i co? Jedziemy sobie przez Rumunię. Do celu zostało 83 km.
I wcześniej mówiłem, przed chwilą, parę sekund temu, że pogadamy o tym, dlaczego ja zdecydowałem się jechać na święta w trasę. Mi się wydaje, że odpowiedź jest prosta i oczywista. U nas w pracy mamy teraz kryzys. Mi się wydaje, jak wszędzie. Znaczy kryzys, no. Kryzys jest ogólnie w całej Europie, na całym świecie można by powiedzieć. I nikt nie wie, jak dalej będzie szło. Tak więc po rozmowie z rodziną doszliśmy do takiego wniosku, że trzeba korzystać, póki robota jeszcze jest, póki jest co wozić. No i zarobić parę pieniążków, żeby no później móc przetrwać te ciężkie czasy, jakby miały nadejść, nie? Bo to człowiek nie wie, co go czeka, jak długo ten kryzys będzie trwał. No i czy ja go na przykład przejeżdżę, czy się okaże, że będę musiał w domu siedzieć, a za siedzenie w domu nikt mi nie zapłaci. Jeśli pójdziemy na tak jakby na pół etatu robić, to też pół wypłaty będę miał. A to niestety nie pokryje moich wydatków, moich opłat i reszty całej, którą mam. A więc dlatego doszłem do tego wniosku, iż no dla mnie jest lepiej, znaczy lepiej, ja zarobię trochę, firma złapała zlecenie dobre, dobrze zapłacone, no i firmie lepiej pójdzie, bo teraz niestety nie ma co się okłamywać, każdy grosz się liczy, tak samo jak dla nas, tak samo dla przedsiębiorców, tak samo dla przewoźników, tak samo dla wszystkich. Każdy potrzebuje teraz troszkę pieniążków.
2 Kilometern
No i to jest właśnie powód tego, dlaczego zdecydowałem się wyjechać w trasę na święta wielkanocne.
Dreieck.
Mam nadzieję, że uda mi się to jakoś odrobić. Nie jest to fajne, jeśli popatrzy człowiek na rodzinę, bo święta powinna się spędzać z rodziną. W ogóle nasz zawód nie jest rodzinnym zawodem. No i to jest właśnie powód, dla którego ja jeżdżę i robię. Bo myślę o sobie i myślę o firmie, bo jak firma pieniędzy nie będzie miała, to ja nie będę miał roboty.
A jeśli ktoś by się pytał, czy się boję tego wirusa, nie, nie boję się. Jeśli człowiek będzie uważał na siebie, to nic złego nie powinno się stać. Ja od firmy maskę dostałem, dostałem dezynfekator, dostałem różne chusteczki nawilżające, żebym dbał o siebie, o czystość w kabinie, no i przede wszystkim swoje zdrowie. Bo pamiętajcie, wszystko wszystkim, ale jak zdrowia nie będzie,
Weiter auf Dann rechts halten.
to i też pieniędzy nie będzie i wszystkiego innego.